Włączona już.
Dwieście my młodych sprzedali.
dwieście młodych?
No nie teraz sprzedali jako do siedzenia, ale pójdą na sprzedaż, no.
Na sprzedaż.
No, tak było więcej, to było kurwa pasenia, za teraz to pasam, tu nie ma. Nie ma, trzysta, trzysta pięćdziesiąt jest.
trzysta pięćdziesiąt owiec?
Tu, no te wszyscy. No to ino pięćdziesiąt jest ten Jorek, a trzysta do dojenia, niego chuj wyjebie. Wrócili mu marne ręce, no ja już trzydzieści lat, ale drugi też, a on trochę więcej uduje, ale niego chuj zajebia czaszki. Dwa razy dnia, no krucyfiks, nie żmarty.
Krucyfiks dobry, nie?
Ale wiesz jak to jest? Jak pod pianę, a na południe gdzieś było gorąco, to Pana Boga co ino przeklina, a przy nich to one kurwę pójdą do piekła. Co, jak się patrzy, a z jagniętami młode.
Owce pójdą do piekła.
No one kurwa za mnie co uchylą bez ratu. No i patrzę, bo nie chcę być w kolibie, pierdolę sto litrów. sto, sto litrów to jest chuj, ale sto pięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt dziennie przelać, dupce są. Płomyć wszystko, krucyfiks. Łoswoty stajemy.
Trzeba się narobić, co?
No no, no ale zarobi się trochę.
Zarobiłeś trochę?
Zarobi się, hej. Na razie to nie bierę, nie wybrałem te kilo. Kilo?
No bo trzeba, trzeba, trzeba golić te owce.
Golić to mnie chuj obchodzi.
Co?
To mnie chuj obchodzi, bo my jagnięta golimy, bo to nie moje łowce, ja no tu jest na sezon.
No ja cię widziałem, ja cię widziałem ostatnio, pamiętasz mnie?
Parę lat. Parę lat, a nie pamiętam, bo to dużo ludzi się kręci. To dużo tak.
A ty skąd? Z, z tego, z Nowego Sącza?
E, nie. Spod Zakopane było.
Spod zapkow...
Ja to już parę lat jest, pięć lat.
Tu pięć lat jesteś, nie?
Piąty, no, no, u niego. U tego, bo to ryzykował on ma ten, co ma te łowce. Tam o, sprzeda jego ba, ba, baba.
No bo wiesz, ty jesteś dobry, to dlatego cię ściąga tutaj.
To on po mnie przyjechał. Teraz mnie musi ze swój odwieźć, ze świnią deślić, no i to sakramentu. To mi się widzi, on już wie. No ale to nie, on nie poszedł, ja sobie w kolibie, no nie chcę, ma wolę, a jest brat taki tęgi tam w kolibie, to on zapierdala, nie wiem, młodszy ode mnie. Wiesie jedność roku, to chuj nie lubię, ja pierdolę.
<laughs>
Wolę zostać, za teraz, no teraz wieczór. I zostawię, one pójdą se Hańka mają spać. I tak już mogę.
A w nocy, a, a w nocy co z nimi robisz?
No co na nas tam śpią pod lasem, na rano i zganiamy doić. Na południe doić i, i rano wyjść.
To trzysta owiec doisz?
We dwóch.
trzysta owiec we dwóch.
No to co to jest? Półtorej godziny.
Poważnie?
Po, nie wzięło, nie dojść tak krowę, żebyś tak chciał. Zabyś krócił, za nie podjął za pięć godzin.
A jak?
Baba, no ja, no normalnie, no siłę musisz mieć tylko, jakby nie miał siły, to by nie był tego. Cześć dziewczyna, dziewczyna idzie, tej krótki się nie, nie stanie z Ona się boi, to jego baba. I to, normalnie tak bierze czas, wyjmie jedną tego, roz, roz, syknie z nią, jeszcze ścisko, to pianę lepiej jak od krowy.
To całe...
A owca nie ma, tak przecież nie ma chłopie, jak, jak ma, słuchaj, teraz już sierpień jest, bo tak na wiosce to było taki porę, co miałem więcej jak pół litra, jak ma. A tak to ma kwaterka, ale ściskaj, wyściskaj, musisz wyścikać, wyścikaj jeszcze, podkręcić raz, drugi, trzeci raz i puścić pitu.
A ich to nie boi?
Co? A to jest obozi, ciągnął się, to co krócił, aby ciłę sakramencką.
Nie bo...
Ja chłopie marne, mam to ręce ale chłopie, nie za młodych lat to mnie byle w tym jest, ale chłopań, ty bych się nie bał, jestem nie wiem czy dziś. Kurwa na ręka, bo byle co tak jakiś się kurwa kańsi te wuj. No, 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 ja mam uroki, a ja za młodych to tak.
Silny jesteś. A ile masz roków?
No i coś dużo. A ci kurwy, tak byli kawalerowie, koledzy, to źli byli, że mnie chuje nie mogli zwalić, więc na rękę. No on krócy by się prawidłowo, bo to cię zajebie nosem, noseczkę my osłożyli. Takiego no, bo to bez widział, jak skręcisz ręką nieraz prawidłowo, taki, bo to jest góralski nóż, no on to chuj zaraz się, a no ci nie przebije dużo, no trochę ci pierdolne do tego. Jak, jak będziesz, bo widzę, byli tacy, co kombinowali, kręcili ręką, co tam to robi. No nie ma, nie ma.
Kręcili, nie ma kombinacji.
No. Tak łazimy, no, a byli źli na mnie koledzy, bo to zbudowane chłopy też, a też byli, też no są chuje silne.
I dawałeś radę.
No i nie, mog, nie mogli mnie zwalić, wiesz, albo mnie nie w ogóle nie zwalili, a byli tacy, że zwalili krucyfiksem. A to zbudowa taka jak ty, no ale no, to to obuda nie łodzi. Dziś tu było, kiedy tu, tu to kiedyś kurwa ale chłopił. Nie wiem, kapo mnie kurwa, to mnie let, a nie mógł mnie zwalić.
Kiedy napijem...
Młody, wiesz gdzie? W tym, widziku, to już jest kurwa miesiąc przeszło temu. Takie pilotiska też, ale chuj młodszy bym może miał za czterdzieści i kur, tego nie mógł mnie zwalić, ale ja go też nie zwalę, chuja, no to młody.
Ty!
Oni, oni wymyśleli, tak ja w ogóle nie, nie chcę w ogóle Stasek.
Jak masz na imię? Stasek?
No.
Stasek, kiedy napijemy się piwa?
Piwa, no kiedy?
Kiedy tu jesteś? Jutro jesteś?
No jutro poczekaj. No będę, no ba.
To przyjedziemy z piwem, napijemy się, pogadamy, dobra?
No dobre, pogodowe. Jakbyś miał zajęcie jakie na zimę, to by ci tego myśli, to by